Ija tapaka.
On y va. Jedzie, jedzie, to później wytnie.
Możesz zatrzymać i znowu ruszyć.
Ale, ale!
Piękne widoki, ale pod górę człowiek nieprzyzwyczajony.
Ojcze Mirku, co was tu przyniosło aż na Madagaskar?
No chcemy jakoś pobudzić misyjny kościół w Polsce i naszą pracą tutaj, tym filmowaniem, tym filmem, może też jakieś powołania uda się wzbudzić na Madagaskar, do Afryki.
Gdzie teraz idziecie?
Idziemy gdzieś do góry, na mszę. Ja już cały zmęczony, bo w Togo nie mamy takich pagórków wysokich, takich podróży. Ale jest ciekawie, także warto iść. Zmęczenie jest warte. I to jest ta nasza piękna Afryka i Madagaskar.
Niestety misjonarze goście zostają z tyłu, ciągle musimy czekać. No i pewnie nie uda się nam zrobić tego tournée, bo już są pra-, ma-, prawie, prawie mają kryz kardia, <laughs> zawał serca.
Nieprzyzwyczajony. No. Nieprzyzwyczajeni. Togo nie ma takich, wiesz, górek do, do wspinania.
<laughs> A myśmy jeszcze nie zaczynali wspinać się. Myśmy się jeszcze nie zaczęli. Teraz, teraz zaczynamy powoli iść do góry.
Wraz z ojcem Mirkiem Wołodko z Togo i ja, ojciec Zdzisław Grad, idziemy śladami misjonarzy w Afryce. Rozpoczęliśmy naszą podróż od Madagaskaru jako przykład współpracy w ramach zonu Afram S W D. Idziemy śladami ojca Czesława.
Czapka się płoci.
i jego, jego pracy. Idziemy pośród błota, przez ryżowiska, przez wodę, przez góry, po to, by ukazać piękno naszej Afryki, piękno ludzi, piękno kultury, piękno krajobrazu, a przede wszystkim przygodę misyjną, do której wezwał nas Pan.
Przygodę misyjną. Każdy dzień to przygoda. Pięknie powiedział ojciec Zdzisław. Chcemy właśnie pokazać to piękno Afryki, Madagaskaru w naszej serii, którą rozpoczynamy od Madagaskaru. Ale jednocześnie piękno ludzi, ich pracę, trudną pracę, ale widzimy, że mimo trudnej pracy potrafią się cieszyć życiem, zdrowiem i widzimy ten piękny uśmiech przy każdym spotkaniu. Czasami tego brakuje ludziom w Europie czy na Zachodzie, dlatego jest coś, czego możemy się nauczyć od tych ludzi i chcemy wam to pokazać, tak jakbyście tam byli, tak jakbyście tu byli z nami. Tak.
Nasuwa mi się tu cytat biblijny: jak piękne stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Piękne stopy ojca Mirka, który poświęca się, aby ukazać nam trud i piękno pracy misyjnej na Madagaskarze. Jego może stopy będą poranione, może jakaś pchła ziemna go ukąsi, ale idzie dzielnie, bo miłość Chrystusa go przynagla. Nie, ojcze Misławie, tak? Tak. Jego stopy są jeszcze białe. Mamy nadzieję, że wkrótce szczernieją. Ojciec misjonarz, jego brygada misyjna idą do wioski. Nam już tu brakuje, ale idziemy ich śladem. Jak przystało na dzielnych korespondentów dzieła misyjnego. Ojciec Mirek już się zadyszał, ja również też. Idziemy. Ojcze Czesławie, jakie są trudy, trudności i radości misjonarza tu w dystrykcie Vohilava na Madagaskarze?
Idziemy na kawę.
Smacznego.
Pozdrawiamy Polskę z Madagaskaru. Z jakiej wioski?
Ambodibunachy.
Ambodibona.
Gdzie to jest?
Akurat kończymy tu piękny posiłek, wspaniały, pojedliśmy. I znowu mamy siły, żeby wracać pod, no, pod tą górę. Ale pięknie ludzie nas przyjęli z kawą, z kawałkiem manioku. I teraz wszyscy udajemy się do kaplicy na mszę świętą.
Nasza grupa charyzmatyczna, która jest takim orężem modlitwy, orężem wiary w tej małej wspólnocie. Dzięki ich modlitwie, dzięki ich świadectwu, prawda, wielu ludzi doświadcza mocy wiary, mocy modlitwy, no i oczywiście uzdrowienia różnego rodzaju. Są bardzo gorliwi. Jakie wrażenia, ojcze Mirku?
Pozdrawiamy. No niesamowite, przygoda misyjna trwa.
No, wybraliśmy złą drogę i w powrocie niestety musi mi kobieta pomagać, bo inaczej wpadłem po pas w błoto. Naszym mostem są takie drążki, a błoto po pas. Idę powoli, bo inaczej wtopiasz po pas. Oto misyjne drogi, czyli strumyki, błota, ryżowiska i błoto po pas. Ale sprawdza się słowa Ewangelii, jak piękne stopy tych, którzy zwiastują dobrą nowinę. Mimo że stopy pełne błota, może zabrudzone. Idziemy przez kamienie, mostki, mosteczki prowizoryczne, ale trzeba iść.
Kamienie pod spodem, nie tak łatwo. O, znowu na lądzie. No, przed chwilą był, nogi trochę brudne, nie szkodzi, umyjemy. Przed chwilą było poślizgnięcie się tutaj przy tym, przy tym ryżu.
Na ryżowisku, tak.
Upadek był, ale kamera zachowana.
Ale jak się odwrócisz, to zobaczymy tutaj skutek tego właśnie tutaj, no ale filmowiec uratował, uratował kamerę i dalej pracuje zawzięcie.
Ja teraz to...
Nasz wielki brat, filmowiec, poświęca się dla dobra komunikacji. Ciekawe, jak on się tu spnie po tym, po tej śliskiej, śliskiej dróżce do góry. Nawet, nawet nieźle mu to idzie. Tu, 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 tu. O, proszę.
Jest.
A moi tutaj z ryżem cały dzień chodzą.
A ja z kawą.
Pod... A tu kolega z kawą.
Nasz kierowca dobrze jedzie. Także mamy kilka godzin jazdy.
No i cały czas piękne widoki. Coś niesamowitego. Przepiękne.
Kilalaky ny kidabo mandeha magnorira, kilalaky ny kidabo mandeha magnorira, eh eh eh, mandeha magnorira, eh eh eh, mandeha magnoriraka. Kilalaky ny kidabo magnetsiky loha raty, kilalaky ny kidabo magnetsiky loha raty, eh eh eh, magnetsiky loha raty.